Chyba niezła burza była w nocy, co?
No ja słyszałam, jak pioruna mi waliło, ale nie wiedziałam, że ta burza była aż taka silna.
Ale nie widzę, w którym miejscu by to ułamało. Widzisz tam?
Nie.
Dobra, jedziemy, co? Co masz na pamiątkę? Korę?
Kawałek kory.
Dzień dobry wszystkim.
Zabieram do domu. Będzie pachnieć. Dzień dobry.
Czas na kolejną rowerową wycieczkę. Gdzie jedziemy? Nie wiadomo.
Kornika tu mam.
Przywitaj się.
Dzień dobry. Tu jest kornik.
Dobra, jedziemy na wycieczkę. Póki co do Sławkowa, a potem wymyślimy, tak?
Mhm. Nie, okłamałam was. To nie był kornik.
A co?
Nie wiem.
Tężnia w Sosnowcu. Pewnie jest już tu kupę czasu, ale nie byłem tutaj przy niej. Ale takiej okrągłej jeszcze nie widziałem.
O, ale jest fajna. Masz okazję, żeby sobie zasłużyć na nagrodę.
O, tu jest największy plac do ćwiczeń w Sosnowcu. Na pewno, w ogóle nie wiem, czy nie największy, na jakim byłem tak naprawdę, bo zobaczcie, ile tu jest drążków, Sosnowiec, Klimontów za przychodnią.
No co? Chcesz się pogłaskać? O, chyba nie. <laughs>
Można tu poćwiczyć, to? Jest tego trochę. Tu 100 osób by przyszło i wszyscy by poćwiczyli.
No.
Dobra, trzeba zasłużyć na piwko.
Co teraz?
Zaliczone?
Zaliczone. Nagroda się należy. Możesz mi powiedzieć, gdzie ty mnie prowadzasz?
Za chwilę na atrakcję kolejną. Chciałem właśnie powiedzieć, że za chwilę kolejna atrakcja.
Dobrze, że jesteś moim mężem, bo inaczej bym się bała.
Czego się boisz?
Zgwałciciela. <laughs>
Maczki. Radek mi powiedział, że tutaj jest plac do ćwiczenia, na którym jeszcze nie byliśmy.
Patrz, nawet jest ścianka wspinaczkowa, taka mała.
Także to jest chyba kolejne miejsce, które powinniśmy przetestować.
Chyba tak.
Ale wysoko. Tu byś miała? Tu, tu.
No, tutaj chyba tak.
Może tu. O, sam raz.
To jest spoko.
Tu jest spoko, nie?
Mhm.
Tu trochę dla mnie za nisko. Tu bym miał spoko. O, pięknie.
<laughs> Ja tu zostaję.
Tam są jeszcze piłkarzyki.
Nie no, wygląda to całkiem spoko, nie?
Fajnie, nie? Można tu przyjechać kiedyś.
Pewnie.
Mamy tutaj ile dokładnie?
12 kilometrów?
No. Także może następna recenzja. Ja mam 14 już tego miejsca.
No, 14. Poczułam wcześniej.
Piłkarzyki. Włochy, Brazylia można. Nie, albo nie wiem, żółto-czarne to może Niemcy bardziej.
Tu mają ryjki dziwne.
Ale piłeczki nie ma. Ale jak to chodzi?
Spoko.
Można by pograć?
Mhm.
Jakby się to sprzątnęło trochę, nie?
No. Nie jest źle.
Całkiem fajnie. Trzeba wziąć piłeczkę i pograć sobie.
Zostałam ugryźnięta.
Znowu, ale chyba nie aż tak bardzo.
Mhm. Plecy bardzo.
Udało nam się stamtąd uciec, ale niestety pogryzienia będą.
Chyba dopiero te bąble znikną mi w zimę.
<laughs> Chyba tak.
Pierwszy postój. Tam jest Austeria. Karczma. Taka stara, nie?
Tak, bardzo dobre jedzonko tam dają.
Jedliśmy tam kiedyś.
Mhm. A tam są najlepsze lody.
Czas na posiłek. Znowu w kartonie po butach.
Mhm.
Chyba masz dużo butów.
Nieprawda. Za mało.
Jest rozwikłanie wczorajszej zagadki. Co wyszło z tych produktów?
Właśnie, zapomniałeś jeszcze wczoraj wyciągnąć, jak nagrywałeś sera.
No tak, jest tu jeszcze ser. I grana padano, co?
Tak, musi być wyrazisty. To możecie dać, który chcecie, jaki tam, nie wiem, lubicie najbardziej, ale
I co z tego wyszło? Co z tego wyszło? Pokaż. No.
ala pizza.
Ale pizza, taka zapiekanka. Trochę jak lasagna. Nie wiadomo co. Smacznego.
Smacznego.
Jeszcze szybka kawka po obiadku, co? Jedziemy dalej zaraz.
Gdzie teraz?
Zobaczyłem, że tam koło tego. Jak się nazywa ten zalew? Przeczyce chyba. Są alpaki jakieś, może zobaczymy je. 25 km stąd. Stówkę chciałbym dzisiaj jakąś zrobić, to byśmy tak taką pętlę zrobili.
To jest wycieczka dookoła komina dzisiaj.
Dokładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale chyba będzie pyszna.
To co, dwa razy?
Tak.
Mam zgodne gdzieś.
O, to sierota. Super. Dziękujemy bardzo. Widzę, że ci się udaje coś zebrać.
Tak.
Zatrzymują się ludzie, co? No, na taką pyszną lemoniadę. To się nie dziwię. Dzień dobry. Pycha.
Pycha, dzięki.
Do widzenia.
Jesteśmy na miejscu. Co masz do powiedzenia?
To się głaska chyba tą reklamę.
Chyba tak. Jak ci się podoba ta atrakcja?
Jestem rozczarowana.
No jak? Przecież alpaki są.
Gdzie?
No tu. Zapraszamy do odwiedzin. Telefon, może trzeba zadzwonić. Zamknięte.
Może dlatego, że nie ma handlowej niedzieli.
Może. Ale w ogóle nawet ich nie widać, nie? Żeby tam gdzieś były. Może gdzieś są pochowane, no nie wiem. Widzę twoją minę. No takie atrakcje ci przygotowałem na dzisiaj. Nawet ci twoje ulubione płyty załatwiłem dzisiaj.
Wolę te płyty niż jeżdżenie po tych kamcorach.
Już jesteśmy w Czeladzi. Ile masz?
84, 80.
74, nie będzie stówki. Musielibyśmy kombinować, to chyba nie ma sensu, co? Kręcić dookoła. Będziesz musiała się zadowolić 90.
Przeżyję to.
Przeżyjesz?
Jak te atrakcje dzisiejsze.
Następną wycieczkę planuje Kasia.
Nie, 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 nie. Nieprawda.
Prawda.
Patrz, idealna pętelka, właśnie miałam to powiedzieć.
Pętelka zrobiona. No.
Jesteśmy w tym samym miejscu co rano.
Dobra, czas na ostatnią atrakcję.
No ta akurat będzie jedyna trafiona.
Trafiona, tak? Jedyna dzisiaj. Super. Chyba Kasi się wycieczka nie podobała dzisiaj.
<laughs> Bardzo mi się podobała, tylko liczyłam na lepsze atrakcje.
Na koniec zimne piwko w naszym ulubionym lokalu, do którego wejście jest zamaskowane.
Właśnie to zdradzasz teraz.
Tajemne przejście wam zdradzę.
To jest jak do tego ogrodu czarodziejskiego.
W żywopłocie. Jakiego?
Czarodziejskiego ogrodu.
Czarodziejski ogród tu jest.
Z czarodziejskim napojem.
Zasłużona nagroda jest. Kasia już tupie nóżkami. No, 94 km. Niewiele brakło do stówki.
Fajnie było.
Fajnie było.
Chociaż niektóre kawałki bym wykreśliła z tej trasy.
No jak zawsze coś takiego się trafi, ale ogólnie to taka pętla całkiem przyjemna.
Tylko mało urokliwa.
Nie?
Kończymy.
Kończymy? Dobrze, to już nic nie gadam. W końcu się napiję.
To pij.
Do następnego.
Do następnego.
Pa!